Cóż mogę powiedzieć? Pogratulować tylko bramek i cieszyć się z tego, że tych bramek padło w tym meczu tak, tak mało. Dlatego, że wiadomo, no, grały dzisiaj dwie drużyny, które są tak naprawdę na dwóch odmiennych biegunach. I ja byłem bardzo ciekaw, jaką dyspozycję prezentuje Olimpia i myślę, że... A miałem okazję już grać i z Drwęcą, i miałem okazję grać z Morągiem. Wydaje mi się, że jakość gry zespołu Olimpii no jest Bym powiedział, jest różnica pomiędzy jakością gry i dzisiaj ten mecz to potwierdził ewidentnie.
Dla nas było jasne, że będziemy prowadzili grę, było jasne, że będziemy mieli przewagę, że będziemy grali atak pozycyjny. Chcieliśmy jak najszybciej otworzyć ten wynik, bo przecież no i my, i myślę wszyscy Państwo dobrze zdajecie sobie sprawę z tego, że można mówić o jakimś skutecznym meczu, o jakimś większym wyniku w momencie, kiedy się ten wynik odpowiednio wcześnie otworzy. Zawsze, żeby strzelić trzecią czy czwartą bramkę, to trzeba zdobyć tą pierwszą i bardzo często dochodzi do takich sytuacji jak dzisiaj, gdzie no po prostu albo nie ten dzień, albo trochę szczęścia, bo umiejętności myślę są i to wielokrotnie poszczególni zawodnicy to udowodniali, tak jak Paweł Piceluk, tak jak Kamil Graczyk, to były sytuacje zawodników doświadczonych, którzy pewnie w innym dniu większość z tych sytuacji by wykorzystali. Dzisiaj nie chciało wpaść. No zawsze chcemy grać o jak największą ilość bramek, o zwycięstwo przede wszystkim, o jak największą ilość bramek, o to, żeby zadowalać kibiców również swoją grą. Myślimy o tych aspektach. Oczywiście w tej kolejności, że najważniejsze są punkty i dlatego z tych zdobytych punktów przede wszystkim się cieszę, tym bardziej, że z tego, co się orientuję, to jesteśmy od dzisiaj liderem. Mam nadzieję, że tą passę zwycięstw będziemy kontynuować. Trenerowi